Cześć! Lotta z tej strony. Dzisiaj w filmie Wam chcę pokazać i powiedzieć. Przede wszystkim powiedzieć, ale też pokazać, w jaki sposób uzyskałam taki kolor włosów, jaki mam obecnie. Ale zanim przejdziemy do filmu, to zapraszam na Instagrama i na grupę na Facebooku. Linki w opisie. No i oczywiście łapeczka w górę. Ogólnie, biorąc pod uwagę fakt, że miały być różowe, a wyszły jakoś takie dziwno różowo-czerwone tak naprawdę w pierwszym momencie, w którym <laughs> pofarbowałam włosy, to nie spodziewałam się cudów, spodziewałam się raczej tego, że to w ogóle nie złapie, co dziwne jednak złapało. Kupiłam płukankę, różową płukankę do włosów firmy Delia Cosmetics, Camelo płukanka do włosów różowa. Kolor miał być różowy z tego, co wszyscy pokazywali. U mnie wyszedł różowo-wiśniowo-czerwony, coś między takim. To powinno się mieszać z wodą. Ja to zmieszałam ze zwykłą odżywką tak naprawdę. Nałożyłam na włosy na 3 minuty i no, efekt wyszedł taki jak teraz na zdjęciach, bo robiłam to o godzinie 19 w czwartek, więc no nie miałam jakoś tak większych możliwości, bo nie byłam sama w domu. Jeżeli chodzi o efekt, to tak, wyszło fajnie. Myślałam, że w ogóle nie wyjdzie, ale naprawdę wyszło fajnie. Znaczy okej, to w kamerze może wyglądać na różowe, to jest tak naprawdę koloru czerwonego, to jest z czwartku, tak, zostawiłam z czwartku coś takiego, bo chciałam Wam nagrać, jak to wygląda. Ale się zrobiło takie strasznie, jakby to powiedzieć, taka papka, która się nie rusza, ale jak się dotknie, no to się jednak rusza, więc to jednak nie zastygło całkowicie, ale jest zastygnięte. I ten, kto mnie zna dłuższy czas, dobrze wie, że ja <laughs> jestem zajebiście uczulona na różne, różne, naprawdę różne preparaty. Nie chcę robić żadnej antyreklamy, bo wiem, że mam uczulenie i nie powinnam takich rzeczy robić. Trzymałam to na głowie 3 minuty, starałam się, żeby ta płukanka nie dotknęła nigdzie skóry mojej głowy ani niczego. Dotknęła przede wszystkim uszu. Po 3 minutach trzymania czuję, w tym momencie farbowałam w czwartek, jest poniedziałek wieczór, czuję, że są takie trochę inne. To nie jest uczulenie, które powinnam dostać, ale to jest takie delikatne podrażnienie. Myślę, że 2 dni to mi zejdzie, więc spoko. Kolor wypłukuje się ładnie. I to trzeba przyznać, ładnie się wypłukuje, nie robi się jakiś dziwny żółty, nie robi się jakiś zielony, fioletowy, czy jakiś inny dziwny kolor, który nie powinien, wypłukuje się do bladego różu i to jest spoko. Nie będzie się nikomu źle patrzeć na ten kolor, jak się będzie wypłukiwać. Znaczy mam taką nadzieję przynajmniej. Bardzo ładnie schodzi pod wpływem szamponu przeciwłupieżowego, no ale robiłam 2 mycia i jeszcze widać. Myślę, że jeszcze tydzień i będzie spoko wypłukane. A że ja potrzebuję raz na jakiś czas jakiejś zmiany, to stwierdziłam, że hej, spróbujmy takie coś, będę miała różowe włosy. <laughs> Nie, masz czerwono-fioletowe, Boże. Czerwono-wiśniowe. Ale też są spoko, podoba mi się. Gdyby nie fakt, że mam uczulenie, to na pewno bym sobie takie zrobiła. Ale póki co muszę wrócić do naturalnych. Niestety szkoda jest taka, naprawdę szkoda jest taka, że nie będę mogła z tego więcej skorzystać.
Opakowanie kosztowało 6 zł plus przesyłka, bo nie mogłam nigdzie dostać stacjonarnie. Znaczy mogłam, w porcie mogłam dostać, ale nie chciało mi się jechać. Ale przy okazji zamówiłam coś jeszcze, więc spoko. A Wam jak się podoba ten kolor? Taki trochę inny, nie? Trochę inaczej wyglądam. Ale to nic, spokojnie, wrócę jeszcze niedługo w normalnym, moim kolorze. Także jeżeli dostałabym pytanie, czy polecam, to tak, polecam, mimo tego, że dostałam delikatne, naprawdę bardzo delikatne uczulenie. Brałam to pod uwagę, wiedziałam, że tak się może stać. Nie neguję tego produktu, nie chcę robić antyreklamy, bo wiedziałam, czego się tykam. Efekt naprawdę super. Polecam z czystym sumieniem dla osób, które nie mają takich problemów jak ja. Ewentualnie zawsze można, nie wiem, zostawić sobie kawałek tutaj własnych włosów i zrobić takie ombre. Ale ja jakbym zrobiła sobie coś takiego, to pewnie by wyszło naprawdę fatalnie, więc zrobiłam całe i... Z jednej strony żałuję, że zrobiłam to tak niedokładnie, że mi dotknęło, ale z drugiej strony nie żałuję, bo efekt jest naprawdę zajebisty. Także dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnego odcinka, filmu czy czegokolwiek. Trzymajcie się i cześć!